Agnieszka Durska, po prostu o ubezpieczeniach, i pani Agnieszka Młynarska, menedżerka do spraw rozwoju ubezpieczeń detalicznych w Wienerze. I będziemy rozmawiały o takim szczególnym produkcie, który bardzo często był rozumiany jako taki produkt dodatkowy, dodatek do ubezpieczeń na życie na przykład, czy ubezpieczeń dotyczących poważnych zachorowań. To jest Medipass. Wyjaśnijmy nazwę.
Medipass, czyli paszport do zdrowia. Tak naprawdę formalna i oficjalna nazwa, pełna nazwa tego produktu w formule takiej samodzielnej to Medipass Ekspercka Opinia Medyczna. I tą nazwą oficjalnie się posługujemy, natomiast już tak okrzepła w naszej percepcji, że mówimy o niej Medipass i wszyscy wiedzą, o co chodzi. Dla odmiany ekspercka opinia medyczna występuje również w innych naszych produktach, ale pewnie o tym za chwilę porozmawiamy również.
Dokładnie. No właśnie, co to znaczy ubezpieczenie opinii medycznej?
Mhm.
Dla kogo to jest w ogóle?
Tak naprawdę produkt jest dla każdego z nas. Dla każdego z nas, kto kiedykolwiek spotkał się z sytuacją, kiedy idziemy do lekarza i lekarz nie wie, nie jest pewien, co nam jest, albo nie wie, jakie leczenie zastosować. Kiedy, kiedy, jeśli kiedykolwiek mieliśmy styczność z taką sytuacją, to produkt jest dla nas, bo zawsze trzeba zasięgnąć, naprawdę warto zasięgnąć opinii eksper- drugiego eksperta. I, i to jest, tak jak mówię, dla każdego z nas.
No dobrze, ale powiedzmy, kto powinien o takim produkcie pomyśleć? Mam czterdzieści kilka lat, kupuję ubezpieczenie na życie albo ubezpieczenie od poważnych zachorowań, no bo to już jest ten wiek, kiedy naprawdę czerwona lampka i powinnam o, taki, o takim produkcie pomyśleć i dodatkowo wybieram opcję ubezpieczenia opinii lekarskiej. I teraz w jakich sytuacjach to zadziała? Bo ja rozumiem, że jak jest taka niepewność dotycząca chociażby nie wiem, prostszych chorób, to nie, ale, ale tutaj mówimy o poważniejszych zachorowaniach.
Oczywiście. Piękno produktu Medipass Wiener polega na tym, że istnieje on w formie samodzielnej, mówiąc slangiem ubezpieczeniowym stand alone. Możemy go kupić niezależnie od żadnego innego produktu. Produkt, tak jak Pani wspomniała, czy on jest dla osób w określonym wieku? Otóż nie. Możemy kupić ten produkt w wersji rodzinnej dla naszych dzieci, naszych partnerów, dla siebie. Również może być to produkt, który kupujemy w prezencie dla naszych seniorów, dla naszych rodziców, teściów, bliskich.
Nie ma tutaj ograniczenia wieku.
No i właśnie tego chciałam dotknąć. Nie ma ograniczenia wieku ani wejścia, ani limitu wieku. Co więcej, nie stosujemy ankiety medycznej jako takiej, więc produkt jest świetnym świetnym prezentem wręcz dla osób, które chcą mieć pewność, że jeśli coś poważnego się wydarzy, będziemy mieli pewność, że wiemy, co nam jest i wiemy, jak się leczyć.
No właśnie, a podajmy przykłady takich sytuacji, w których ten produkt warto zastosować, czy skorzystać z niego.
E, przykłady to tak jak już wspomniałam, sytuacje, kiedy idziemy do lekarza i lekarz po prostu nie wie, co nam jest. Mamy schorzenie, które jest tak wielowymiarowe i wielo, e, wielosymptomowe, e, że nasi specjaliści e, czasami nie zetknęli się z takim schorzeniem. I wtedy warto zasięgnąć opinii ze świata. Warto powiedzieć, że portfolio ekspertów, z którymi współpracujemy za pomocą naszego asystora, to jest ponad stu ekspertów z czołowych placówek medycznych na świecie. Więc to są eksperci z instytutów medycznych, z największych szpitali, największych jednostek badawczych, medycznych na świecie, więc nasz asystor pomaga nam wyszukać najlepszego eksperta w danym, w danym, w danej sprawie. Tak? Jeśli tylko mamy badania, które wykonaliśmy i za pomocą bezpiecznej platformy prześlemy te badania do, naszych, do naszego asystora. Asystor wstępnie na, na podstawie tych badań wyszukuje optymalnego eksperta do danego case'u, a następnie kieruje do niego te, te badania z prośbą o diagnozę. Warto powiedzieć, że wiadomo, badania wykonujemy w Polsce.
No właśnie, po polsku.
One są po polsku. Zazwyczaj jest tak, że tak naprawdę clue naszego problemu mieści się na dziesięciu stronach maszynopisu i my te badania po prostu tłumaczymy. I to jest w ramach ochrony, którą zapewniamy. Badania obrazowe, czy to są, czy to są prześwietlenia, czy to są U S G, oczywiście nie podlegają tłumaczeniu, nie podlegają, czyli możemy je po prostu przesyłać, natomiast jakby tekstu naszych badań, dziesięć stron maszynopisu, je, tłumaczenie tego tekstu jest w ramach ubezpieczenia.
Okej, czyli na przykład idę do lekarza, dajmy na to, niestety pojawia się jakiś nowotwór, mam to ubezpieczenie i chciałabym na przykład też sprawdzić diagnozę polskiego lekarza, sposób leczenia, bo oczywiście e, dokładnie, ale nie jestem przekonana, czy to jest jedyna możliwość.
Mhm, mhm. Został jakiś zalecony.
Chciałabym wrócić do zdrowia jak najszybciej. Korzystam z tego produktu wtedy.
Tak, to jest bardzo ważne, kiedy nawet jeśli już diagnozę mamy, tak jak pani wspomniała, proces zastoso- spo-, rodzaj zastosowanego leczenia, proces, czyli kolejność wykonywania poszczególnych procedur medycznych jest bardzo ważny. Czasami zastosowanie pewnego procesu powoduje, że już jakby Kończy nam się w pewnym momencie droga. Musimy pamiętać o tym, żeby korzystać, żeby czasami nie strzelać do muchy z armaty i stopniowo wykorzystywać coraz cięższy kaliber procedur medycznych. Może się okazać, że zastosowanie tej najmocniejszej procedury medycznej wyczerpuje nam już proces leczenia. Zastosowanie, wtedy kierujemy się właśnie za pomocą naszego ubezpieczenia do eksperta i ekspert rzeczywiście ocenia, czy zalecony proces leczenia przez polskiego lekarza jest prawidłowy, jeśli nie, to co zmienić, jak zmienić. Czasami nawet dawkowanie leku jest bardzo ważne, więc to otrzymujemy od lekarza.
Czyli warto, mhm, warto mieć taką opinię, bo tutaj oczywiście z pełnym zaufaniem oddajemy się medykom, ale może się zdarzyć, że na świecie są inne, inne podejście, inne procedury medyczne, które, które po prostu będą skuteczniejsze i szybciej pozwolą nam stanąć na nogi.
Zgadza się. Oczywiście warto, warto o tym wiedzieć, czy my zdecydujemy się jakby pójść za opinią lekarza, bo wtedy ta opinia, którą dostajemy od eksperta, oczywiście kierujemy, idziemy z nią do naszego lekarza.
Mhm.
Nasz, nasi lokalni lekarze bardzo doceniają takie spojrzenie. Fakt, że w ogóle pokusiliśmy się o to, żeby zyskać inną perspektywę na naszą, na naszą chorobę. Często jakby doceniają to, co przynosimy od eksperta ze świata. To są nazwiska, które, proszę mi uwierzyć, naszym lekarzom są również znane, więc oni doceniają to, że mają do czynienia z opinią czasami guru w danej dziedzinie i mówią, rzeczywiście nie pomyślałem o tym, może rzeczywiście spróbujmy pójść w tym kierunku.
Warto, warto z tego zawsze skorzystać. A proszę powiedzieć, bo rozmawiamy tutaj o ubezpieczeniu, o takiej sytuacji, kiedy jakby no, przewidujemy różne złe rzeczy, które mogą się w życiu wydarzyć i, i kupujemy produkt finansowy, który nam w takiej sytuacji pomoże. A, ale jaki jest koszt a, takiej opinii lekarskiej, a, którą właśnie a, ubezpieczamy? Gdybyśmy mieli go ponieść z własnej kieszeni, czy to, czy to jest duży koszt, czy...
Wa- Wszystko zależy od tego, którego eksperta w danym... Gdybyśmy chcieli komercyjnie kupić taką opinię, to jej cena jest to około dwa tysiące pięćset euro. Mówię około, bo to zależy o to, od tego, czy który ekspert zostanie zalecony do, dania, do, do, do wydania danej opinii. Może być tak, że eksperci z Harvard University będą troszkę drożsi niż eksperci z John Hopkins Hospital, czy odwrotnie. To są eksperci naprawdę z całego świata i nie, uzyskanie opinii od niektórych jest troszkę droższe, troszkę tańsze. Średnio około dwa i pół tysiąca euro.
Czyli ogromne, mhm, ogromne pieniądze.
Mówimy o komer- mówimy o komercyjnej, tak.
No dobrze, a w takim razie średni koszt takiej polisy.
No tak.
Trudno mówić, trudno mówić nawet o średnim koszcie.
Jaki jest rząd wielkości po prostu?
To są konkretne koszty, które znamy. I teraz jeśli mówimy o produkcie takim samodzielnym do kupienia online tu i teraz w ciągu trzech minut, to jest dziewięćdziesiąt dziewięć złotych roczna składka za osobę. Gdybyśmy chcieli kupić taką polisę dla całej naszej rodziny, mówimy tutaj o maksymalnie sześciu osobach w ramach rodziny i są to dzieci plus nasi partnerzy, dzieci własne, przysposobione, partnerzy, małżonkowie, to jest znowu płaska stawka dwieście czterdzieści pięć złotych za rodzinę, za rok.
W ogóle bez porównania.
No, trudno mi o tym <laughs> dyskutować oczywiście.
Dokładnie. Um, oczywiście jak może się nic nie zdarzyć i, i oby się nic nie, nie, nie zdarzyło, ale pamiętajmy, że ubezpieczenie to jest właśnie taki produkt, który a, pozwala nam zarządzać ryzykiem, które może się ziścić w przyszłości.
Mhm.
Może tak, może nie. Zawsze lepiej mieć taki produkt w portfelu, który w razie czego wyciągamy i a, opinię lekarza mamy.
Oczywiście. Chciałam jeszcze dodać, że w ramach tej składki, o której wspomniałam, mamy dwie opinie medyczne w ciągu roku. I one mogą dotyczyć tego samego schorzenia, mogą dotyczyć różnych, tak? Czyli na przykład y, chcemy uzyskać opinię dwóch ekspertów, jednego z Ameryki, jednego z Europy na temat danego schorzenia, albo może nam się wydarzyć dwie różne rzeczy. Jedna ortopedyczna, wiadomo, sporty, wiadomo jak to jest, operować kolano, nie operować kolana.
No właśnie, to takie dosyć częste przypadki.
To wydawałoby się, że to są, że to, to, to o czym mówimy, spotyka incydentalnie pojedyncze osoby gdzieś tam, a <laughs> oczywiście.
No po sezonie narciarskim to chyba nie. Mnóstwo zerwanych więzadeł i ewentualnie zawieszonych operacji. I, i, i pytanie, czy po operacji będę sprawny, czy szybko wrócę do funkcjonowania, kto mógłby mi pomóc podjąć decyzję.
Oczywiście. Pamiętajmy o tym, że w ramach naszego ubezpieczenia mamy w zakresie cztery potężne obszary medyczne. Mówimy tutaj o, o wspomnianej ortopedii. Orto, w ortopedii mamy katalog jakby schorzeń, ryzyk nazwanych, natomiast jest on tak potężny, że absolutnie obejmuje wszystkie, wszystkie kolana.
Wszystkie kolana, łokcie, kręgosłup.
<laughs> E, oczywiście. W, mamy również kardiologię i kardiochirurgię i to też jest um, katalog ryzyk nazwanych, ale badając ten katalog, no to jest dziewięćdziesiąt dziewięć praktycznie procent schorzeń, które powszechnie u nas występują. Na podobnych zasadach katalogu ryzyk nazwanych mamy neurologię i neurochirurgię. To też jest potężny katalog schorzeń nazwanych.
Ale co jest absolutnym wyróżnikiem, mamy schorzenia onkologiczne, yy, złośliwe i niezłośliwe. I to jest absolutny nasz wyróżnik na rynku, bo schorzenia niezłośliwe często traktowane są w cudzysłowie po macoszemu. One mogą się w pewnym momencie uzłośliwić i tak dalej. W związku z tym posiadanie takiej opinii, co z tym zrobić, jak to, jak, jak podejść do tematu, jest absolutnie ważne.
Czyli mamy tak, e, króciutko podsumowując, e, obszary e, medycyny, które są objęte ubezpieczeniem, to kardiologia, neurologia, ortopedia, onkologia, czyli olbrzymie działy medyczne.
Zgadza się?
I wróćmy jeszcze do tego, jak ten produkt kupić, bo standalone, czyli możemy iść po prostu do agenta, do Was się zwrócić, znaleźć na stronie przez infolinię i poprosić o taki specyficzny produkt i mieć w zapasie, w portfelu, tak jak karty kredytowe, pamiętajmy, warto, warto nosić ubezpieczenia <laughs> dokładnie w ten sam sposób. A możemy też kupić przy okazji innych produktów, tych dotyczących życia, zdrowia, ale może jeszcze jakichś innych.
Zgadza się. Tak jak Pani wspomniała, produkt online'owy to produkt stand-alone do kupienia samodzielnie, ale ostatnio wzbogaciliśmy nasze produkty, pakiet cztery kąty, pakiet mieszkaniowy, który jest absolutnym hitem i takim kombajnem wszystkich, wszystkich obszarów i produktów, które w domu dla naszej rodziny mogą się przydać. I do tego produktu możemy dokupić rider, czyli dodatek właśnie eksperckiej opinii medycznej. I ostatnia modyfikacja naszego produktu osobowego, czyli na wszelki wypadek, tam również możemy dokupić do tych głównych ryzyk produkt rider eksperckiej opinii medycznej. Także mamy wtedy takie globalne pokrycie naszych potrzeb związanych z wypadkiem czy zachorowaniem.
Po prostu dbajmy o to, żebyśmy w kwestii swojego zdrowia mieli zawsze dobrą opinię i możliwość zasięgnięcia porady naprawdę ogromnych autorytetów w dziedzinie medycyny. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.